Hejka kochani, witajcie w specjalu na 100 subskrypcji na kanale Pig's Dreams. Na początku chciałabym wam bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo podziękować za 100 subskrypcji. Na chwilę obecną, gdy to nagrywam, są już 102 subskrypcje, ale dziękuję za 100. I za 102 oczywiście też. <laughs> I pewnie się zastanawiacie, co to będzie za super specjal, albo special, albo specjał. No to już wam mówię. Pewnie czekaliście na 10-dniowy maraton, ale otóż nie. Ja jestem wymordowana po vlogmasach. Przepraszam, że tak ruszam tym statywem już to... O, chwila. Jestem wymordowana po tych vlogmasach i po drugie nie miałabym co nagrywać, bo jedynie bym mogła vlogi nagrywać, ale to jest maraton, a nie vlogmasy. No co ty ruszam tak z tym statywem? Dobra, nieważne. Uwaga, uwaga, już to miałam kiedyś nagrać. I co będzie jako specjal, albo special, albo specjał. Nieistotne. To znaczy nieistotne, jak to się wymawia, a nie co będzie na... Kurde! Ciągle ruszam tym statywem. Nieistotne, co będzie... Dobra, nie wnikajmy. Otóż na te 100 subskrypcji fanfary. Tu, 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 Mela nam fanfaruje nogą. Dobrze. Będzie filmik pod tytułem Założenia na nasz temat. Od razu mówię, za chwilę wytłumaczę wam, o co w tym chodzi, bo większość może nie wiedzieć. Od razu chcę wam powiedzieć, że jest mało tych założeń, bo jest tylko 5, ale po prostu w tym ludziom się po prostu nie chciało teraz, wiecie, pisać pytań. Spokojnie, się nie gniewam. Wystarczy, że było 20 pytań około w Q&A kiedyś tam. Nieważne. I ogólnie to było na Instagramie te założenia. Świnie nieważne. Niech się wyostrzy na moją rękę. Dobra, co ja robię? Co ja robię? <sighs> Dobra, o co chodzi w założeniach na nasz temat? A właśnie! Chciałam was przeprosić za moją nieobecność. Tak, dokładnie. Ale byłam wymordowana. Wymordowana po tych vlogmasach. Nic więcej nie powiem. Znaczy, bo to jest tylko moja jedna wymówka, że byłam wymordowana po vlogmasach. A, sorry, sorry, sorry. Jeszcze nie chciało mi się nagrywać po prostu. Nie chciało mi się nagrywać. No nie chciało, po prostu nie chciało. Wybaczcie. Przejdźmy do... No, na czym to polega? Uwaga, uwaga, polega to na tym, że pisaliście mi na przykład, nie wiem, jesteś bardzo mądra i... mądra. I ja wtedy odpowiadam, to jest fałsz, albo to jest prawda, ale to jest akurat fałsz. Nieważne. Dobra, więc na tym to polega. Albo nie wiem, Mela i Tosia lubią jeść siano, no to widzicie. No to ja podam, mówię, prawda. Nie no, żartuję, fałsz. Nie no, żartuję, prawda, prawda. <laughs> No, mam 5 pytań tutaj.
Tak, dokładnie. Ciągle... Dobra, nieważne. Więc bez zbędnego... Przełknijmy ślinę. Tosia! O Jezus. Jesteś poza kadrem. A widzicie Tosia? Widzicie chyba. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. O nie, nie zastopowały się. Zaczynajmy. Pierwsze pytanie, znaczy założenie. Oczywiście będą się Wam tutaj gdzieś wyświetlały te naklejki z tymi założeniami i dziękuję tym dwóm osobom. Wiem, że skromnie, ale bardzo dziękuję za założenia. Ała. Nieważne. Dziękuję za założenia. A i pozdrawiam. Była to Świnkostrefa i Świat w oczach Luny. Pozdrawiam, pozdrawiam, bardzo pozdrawiam. Pozdrawiam. Jest mi się plącz, nieważne. Pozdrawiam. No. I oczywiście napisałam, że zostaniecie wynagrodzone, więc zostaniecie wynagrodzone, ale nie wiem jak. To znaczy, bo promo macie, spam macie, obserwację, wszystko macie. Lecimy po prostu z koksem. Lecimy z pierwszym pytaniem. O Jezus, z pierwszym pytankiem. Czy to prawda, że... <laughs> Przepraszam. Ogólnie, przepraszam, jak to źle wysłowię, bo ja to sobie sprawdzałam na tłumaczy, jak to się wymawia, to imię, ale to ogólnie jest bohaterka książki. Nie, no co ja gadam, jaka bohaterka? No, jest w książce, nie wiem, czy ją można nazwać bohaterką. Jest bohaterką, ale nie pierwszoplanową. Na pewno nie. Nieważne, to jest bohaterka książki. Nie pierwszoplanowa. Któraś tam planowa. Ona występuje w książce pod tytułem Rywalki i chyba w Elicie, chociaż nie wiem, bo ja już jestem przy następczyni, przy końcu następczyni, bo coś mi opornie to idzie, nieważne. I to już było dawno, dawno temu, w wakacje to czytałam, więc nie pamiętam, w których to była częściach, ale chyba w Rywalkach, chociaż w Elicie. W Elicie chyba nie wiem. Chyba też. Więc czy to prawda, że nie lubisz Celeste? Właśnie to szukam w tłumaczach, jak to się mówi i tak to wyszło. Bo to ogólnie nie jest film, tylko książka i nie wiem, jak to się wysławia, więc chyba Celeste. Nie lubisz Celeste, co znaczy? Na początku, czy to prawda, że... A to miałam odpowiedzieć prawda czy fałsz. No to mówię, że prawda, bo nie chcę wam tutaj spoilerować. Na początku była niefajna, ale potem już taka jakby trochę lepsza, ale dalej nie. Czyli ja właśnie odpowiadam, że to jest prawda, że nie lubię Celeste. Lecimy dalej. O, Tośka się pojawiła. Dzień dobry.
Popatrzcie tu. Tutaj. <laughs> Moja mała modelka. Dobra, lecimy dalej. Z pytaniem. Okej, więc kolejne pytanie jest bardzo trudne i nie wiem, czy znajdę odpowiedź na... <laughs> Nieważne, że jest tylko prawda i fałsz. Nie wiem, czy znajdę odpowiedź na to pytanie, ale czy lubisz świnkostrefę? To jest bardzo trudne. Mam wątpliwości co do tego pytania, wam powiem. No nie wiem, muszę się naprawdę porządnie zastanowić. Dajcie mi chwilę. <laughs> No ja już jestem tutaj po namyśle <laughs> 5-minutowym. No. Wcale to nie była jedna sekunda. Więc moja odpowiedź brzmi... No a jak? No bardzo lubię świnkostrefę, ja kocham świnkostrefę. Więc jeśli... Ojej! <laughs> Sorry. To jest mój śmiech. Przepraszam, przepraszam. Po prostu miałam głupawkę. Okej. Więc czas na promo! Jeśli jeszcze nie znacie Świnkostrefy, koniecznie wpadajcie na Instagrama. Wpiszcie sobie świnko.stryfa i kliknijcie znaczek obserwuj. I możecie polubić posty. Bo tak polecam, polecam, polecam. <laughs> Mam głupawkę, przepraszam. Więc tak. Polecam, polecam, polecam. Lecimy do trzeciego pytania. Ogólnie to miałam pamięć pełną, musiałam usunąć aplikację jedną. Znaczy grę, nieważne. I kolejne pytanko brzmi... Czy to prawda, że Mela jest szaleńczo zakochana w Lusiu? Mela się zawstydziła. Chcę ją obudzić. Zobaczcie, jak nóżki wyciągnęła. Ojeju. Czy to prawda, że jesteś szaleńczo, szaleńczo zakochana w Lulusiu? Pokiwaj główką, jeśli tak. Mela. Widzicie, Mela się zawstydziła. Ja ją tutaj zakryję. Chyba muszę za nią odpowiedzieć. Tak? Mela powiedziała, że prawda. Tak, Mela jest bardzo szaleńczo zakochana w Lulusiu. Lecimy dalej. Ogólnie to przepraszam, ale mi się wyłączył telefon. I Melecia w ogóle sobie przed chwilą zasnęła, ale już nie. To się wyszło poza kadr, nieważne. I następne pytanie brzmi... Czy to prawda, że Tosia, jesteś moim prywatnym wymyślaczem ksywek? Odpowiedź brzmi tak, to prawda. Dokładnie. Jestem prywatnym wymyślaczem ksywek Martyny. To się zgadza. Ha. <laughs> No więc to prawda po prostu. Lecimy do ostatniego pytania. <laughs> Ostatnie pytanie. Czy to prawda, że Mela kryje w sobie duszę psa?
<clears throat> Jeśli ktoś oglądał na Vlogmasy, był aktywny na Vlogmasach, to tam był jeden filmik, że Mela ma głupawkę czy coś, głupawka Meli, coś w tym stylu. No to tam widzieliście, jak że Mela biega po prostu jak pies. Więc odpowiedź brzmi tak, Mela kryje w sobie duszę psa. To już niestety koniec założeń i wszystkie założenia były prawdą. Więc w sumie spoko. O Jezus. <laughs> Co ja zrobiłam? Dobra, nieważne. Wszystkie były prawdą, więc ogólnie spoko. A ja się z wami chcę pożegnać do kiedyś. Jeszcze nagrałam takiego vloga, który też był mniej więcej taki za kulisami, bo tam też pokazywałam, jak przygotowywuję tutaj to oto piękne, piękne miejsce. Napiszcie, jak wam się podoba, ocencie w skali od 1 do 10. No. Chciałam dzisiaj tak minimalistycznie to zrobić. Więc ja się z wami żegnam, nie wiem, serio nie wiem, kiedy to wstawię ten film. Może za 2 dni, może za dzień, jeden, nie wiem, kiedy będę miała ochotę, więc dzisiaj jest 13 stycznia, więc oczekujcie filmu w najbliższych kilku latach. Nie no, żartuję. W najbliższych kilku dniach. Do zobaczenia oczywiście jeszcze raz bardzo dziękuję za 100 subskrypcji, już 102 subskrypcje. I jeśli wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Lecimy teraz po 150. Jej! Więc do zobaczenia. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję. Pa, pa!